Hej, moje bycy, z tej strony Władca Konia, to jest Hello Neighbor, kontynuujemy sobie akt drugi. W poprzednim odcinku myślałem skończyć akt drugi, ale nie chciało mi się zrobić tego drugiego odcinka, bo nie chciałem się komentować. Wracamy sobie do tego odcinka. Mam nadzieję, że chociaż będzie piętnaście minut materiału, bo nie wiem, ile mi zostało tylko do, do końca tego aktu. No zobaczymy w każdym razie, kto kontynuuje i zespiłem oto w takim dziwnym miejscu. Jestem ciekaw, czy też, też tutaj wzięło, bo... Aha, bo mam kolejną cutscenkę. I tutaj, jak widzicie, chyba prześcieradło jest podłączone pod respirator. Tutaj przeście... O, widzicie? Prześcieradło umarło. Ojej, jak mi... Jak mi jest przykro, to prześcieradło nie żyje. No dobra, tam, no jasne, no zrób sobie scenę taką fajną, Mateuszku, ci słuchawka. Oczywiście wszystko zepsuje, no chciałem takie, wiecie, fajne przejście zrobić, że ja tu płaczę, niby żałobę mam, potem wiecie, no, że nie. Gdzie jest w ogóle ten import? Tam jest. No i taki łazi tu w kółko, łazi zamartwiony, bo mu prześcieradło umarło. No nie martw się, Niborku, kupię ci w Ikei nowe prześcieradło. Nie martw się tak bardzo. Ej, nie bo... O, myślałem, że przyjdę tam wejść, a niestety blokuje mnie Invisible Wall. O Jezu, ale jasne, ja pierdykam ty. Znaczy była cutscenka i teraz tak, bo szkoda, że cutscenka była, bo w tym momencie jakby... Jestem zagubionym dzieckiem we mgle. A, tu mi siusia, ładnie woda, a, pyszna woda, pyszna kranwa. Tak, tak, tak. Tylko wait a second, bro. Tu było jakieś przejście, ja kojarzę, że to gdzieś... To było właśnie to przejście. To było właśnie to przejście. Ojoje, a je, f, m, l, s, l, s, l, l, s, space, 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 kuźwa. Kuźwa, zaspace'owo mnie. On mnie, on mnie zaszlachtuje tu, no. O! <laughs> Jezu. On jest dzikusem. Dzikus to jest... No, okno! O, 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 Karol, przytul mnie teraz i rozkochaj w sobie swoim nieziemskim, owłosionym ciałem. Co? Dobra, nieważne, bo ja generalnie chciałem zobaczyć, co ja zrobiłem w tym odcinku, ponieważ za wiele nie pamiętam. Ale ten dupek mi nie pozwala na przypomnienie sobie, co ja zrobiłem. Tu właśnie chciałem pójść. No, skocz! Pan nie skacze! Aha, bo jestem małym dupkiem. A dobra. Nie!
<laughs> Dotknął mnie swoim ręką. Nie, nie. Mm, więc ja robię ze swoim odbytem. Co kurwa? Ogarnij się! Mateuszku, nie bądź taki horny. No nie mogę, no. Ty nie gadaj, że ja teraz nie zrobię tego. Tutaj, no, gdzie jakieś pudło potrzebuję. To najlepiej, no. Bo ja muszę tutaj akt drugi. No okej, nie zauważył. Ja zaraz się wybiję. Ale by, ale by mnie, ale by mnie, o Jezu, ale by mnie dojrzał. No kurczę, nie mogę, no. Nie mogę tu wskoczyć, no patrzcie, gdzie tu się da wskoczyć, tylko on ma downa, no. Dowali mnie znowu ten kacap, no. Kacapska zdziro. Za dużo władców się naglądałem, no. No, bolszewik. No, what the fuck, no. Stawiaj to pudło. Jezu, dobra. Zamykaj to. Tu generalnie... W sumie nie wiem, co tu trzeba było zrobić. Andrzeju, jeśli Karol, nie nerwuj się. Wszystko jest w najlepszym porządku. Nie mógł sobie zastanowić, czy to trzeba powinno być czerwone, czy niebieskie, bo niebieskie, żeby tej wody nie było. Ale w sumie... Tak. Wali kamer. Wezmę co moje i zamknę ci drzwi. Nie! Karol, nie, Karol, nie, nie rób tak, nie, Karol. Nie, Karol, nie, nie rób, nie rób, nie, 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 pro, nie, Jezu. Przypomniał mi się teraz Soma, jak eleven nagrał, była podobna scena. O Jezu. No fuck me. Co ja teraz mam zrobić? Bo w sumie nie wiem. Ja potrzebuję... Kurde, no bo tam trzeba coś zrobić, żeby... Ta no jasne. No. Fuck, Karol, nie teraz. Nie lubię takich rzeczy. Bo tu jeszcze jedna rzecz była, były dwa piecyki, jeden ogarnąłem właśnie, to był drugi. Z takim dużym czerwonym wichajstrem do przyciągnięcia. Ale coś nie T K S nie działało do końca poprawnie. Ja w sumie teraz nie wiem, o co im tu kaman chodzi, nie? Tu coś jest do zrobienia. Tu nic nie ma. O! To było to, nie? Boję się. Właśnie to jest ten wichajster do zrobienia, ale... To teraz dobrze będzie czy źle? Bo chyba po tej stronie mi się tak wydaje.
Mogę to wziąć? Mogę, to wezmę. Tylko gdzie ja to mam teraz spożytkować? Czekajcie, ten kabel biegnie se tutaj. No kurczę, on tu będzie... Karol! Ja cię bardzo proszę. Oj. On mnie nie dotknął. Ręce, ręce, które leczą. Ręce Karola mnie uleczą z, z, B, z, B, B, z, z dupy mnie uleczą. Z Paweł chciałem powiedzieć, nie wiem czemu. Dobra, wiecie co, wyłącz to. Bo niestety, ale on jest jakiś... Tylko nie idź tą stroną. No nie, no, no, na lemane, smes, melas, melone, nenalezelos, smalenos. Oh Jesus. Boże, jakie ja mam przedziurowane skarpetki. Dobra, słuchaj typie, bo ja nie mam co, co dnia. On nasrał tych kamer po prostu od cholery już przy wejściu. Czy on jest jakiś... On jest naprawdę jakiś... Coś mu naprawdę dekiel jebło. I guess rozumiem prywatność, ale... Oczywiście kamery już działają. Dokąd poleci kabel? Idzie tutaj, tutaj, tutaj. No idzie tutaj, no. Dużo się dowiedziałem podczas tych... O, pomidorem we mnie jebie! O, utkaj się. Ty, on wszystko zabarykadował. Ciekawe, czy tu dojdzie, nie? Niestety tylko pa... On tu chyba do... O kurwa, o kurwa, o ja pizdu. Jednak ta bolszewicka zira mnie dopadnie, ty. Ja nie wiem, co on zrobić. Czekajcie, muszę tutorial wejść, bo nie rozumiem. Aaaa! Tylko nie ten białas! Nie chcę tylko białasa tutaj nawet wyjść na oczy, no. Ale on jest agresywnie, jak ja jestem, ja się tylko tak boję, że ja po prostu nie wiem, ja po prostu się patrzę tak, ze strachu, jest taki niegrzeczny, po prostu, typ, jakiś po prostu taki, wiecie, no, on jest po wyrokach, kurde, siedmiu i po prostu, no ten. No, odkryj, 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 typie, no. No i super. Co w związku z tym? Czy już się to zrobiło?
Chyba debil nie odpalił już kamery, to dobra. Działa już czy nie? Jeszcze nie działa. Nie wiem, co mam zrobić, naprawdę nie czaję czaczy. O, spia. Nie. Nie wy... O nie! Wszedł mi pod łóżko, co za zboczeniec ostatni. Serio, pod zboczeniec chodzisz i molestujesz moje dzieci, jesteś chory. Zgłaszam się na policję. F B I, kurwa. Witajmy się. Co tu trzeba jeszcze zrobić w tej grze, no? Wyjście stąd nie może być takie trudne, prawda? O matko, weź tego kugula tu jebnij, bo nie mogę, no. Postawić ci pułapkę, oczywiście zagrodzić ci kurde dostęp, ale widzicie, widzicie, to, o, to jest to, co ja mówiłem. On jest jebnięty i on po prostu teraz będzie ustawił pułapek pier... znaczy pułapek, no pomijam te pułapki. Ale będzie ustawił ci kamerę pierdoliła w innym miejscu, jakiś cholerny Big Brotherze. I, I to na tym polega jego, kurczę, cała ta ideologia. Naziści, no! O, ja pier... Zabiło mnie powietrze, znaczy zabiło mnie, że ja się zaskoczyłem, nie zabił mnie sąsiad. Wolę umrzeć w sposób przez wyskok, niż żeby miał złapać ten stary zbok za dupę. Dalej nie włączył prądu. To jest sas. To jest bardzo sas. On dalej nie włączył prądu, to jest... Coś jeszcze jest do przekręcenia? Jest taka ciemnica egipska, że nie wiem. Tu coś jest. O nie, nie gadaj, nie gadaj, że to nie, nie gadaj stąd, że ja teraz nie wyjdę, ty. No nie gadaj ty, że teraz to nie wyjdę, ty, no. Przecież... No nie, bo mi się wydaje, że tutaj nie można wyjść stąd teraz, ty. Nie pomaga mi ta rura. Dobra, jebnij tam. No i co? Gdzie? Halo? No i co? Odkręć to teraz. Mm. Utopiłem się! Ty, jaki mam teraz w ogóle... Czuję się normalnie, jakby ja być jakiś tego, wiecie? X-raya jakiegoś na niebiesko, ty. Czy to się już ustabilizowało tam normalnie? Tam, tam mogę iść, a tylko jak stąd wyjdę teraz. Dobrze, tu nie ma jakiegoś limitu tego wodnego, że tutaj, wiecie, mam nielimitowany oddech, że ja takie mam szerokie płuca w sobie, że takie fajne oskrzelka mam, rybie. Kurde, no nie wyjdę teraz stąd, ty. Że po prostu mam nielimitowane oddychanie, nie? No kurczę, no.
Naprawdę, I'm stuck here. Nie lubię utykać. Jak mam stąd wyjść teraz? Aha, ja stąd nie wyjdę. Nie no, żal. Czekajcie, może ja zapiszę, po prostu wyjdę z tej gry, no bo to jest jakaś masakra, ty, że teraz to nie wyjdę. Czy wy naprawdę ci powiedzieliśmy, że się zrobili kurczę zejście w dół? Bez możliwości wyjścia? Nie, to to już jest chamsko. Nie lubię, jak gra tak robi, że no masz przepaść w dół, z niczą jakby to jest dead end, jeżeli tu wejdziesz, to masz przejebane i restartuj sobie całą grę, nie? Bo przecież y, inaczej się nie da, nie? Tak jak w Massacre było, że ja chciałem tą grę przejść na streamie, no i oczywiście gówno z tego wyszło, ponieważ gra po prostu robiła podobne numery, co teraz Hello Neighbor w tym momencie, no ja pierdykam, no! To za gówno rosyjskie, no czy tam ukraińskie, bo to jacyś tam ludzie robili dziwni. Czekaj, ja, ja wychodzę. Dobra, wylazłem. Wy nawet nie wiecie, jak się teraz spociłem ze strachu, ty. Czekajcie, chyba nie muszę... O, może wejdę na górę. Nie, no nie, nie, dobrze, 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 dobrze. Wejdź na drabinkę. Po drabinie szczęścia wejdź teraz. Ty, ten płomień serio taki efekt robi? Rzeczywiście, ty. Żeby się ciemno na chwilę, dobra, dobra. Teraz już znowu tu jest, jest tu tak ciemno, naprawdę. Ciemno, zwicie ciemność. O nie. Co za debil. Co za debil. Wdepnął własną pułapkę. Co za ciotek ty. Co za cioteksos. Kurczę, ja go kocham, nie? To jest po prostu ziomal. Cześć. Biedny rekin dalej próbuje, nie? Próbuje coś tam zdziałać, ale mu średnio wychodzi. Mi też coś średnio wychodzi, bo naprawdę no... Ja chyba dam się zabić, bo... On ćwiczy chyba karate czy coś. Nie widzę nic. To, to mnie zaraz mnie wykorzysta, ale... No. To jest właśnie sąsiad, to jest właśnie jego inteligencja, to jest właśnie jego... To jest to, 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 to o, Karol to nie jest człowiek, to jest stan umysłu, jakby trzeba się z tym urodzić. Pozwól, że ci pomogę. Bo widzę, że sobie nie dajesz rady. To ci pomogę. Dobra, czy już to działa? Czy ja już tam mogę zrobić te swoje akcje dewastacyjne? Czy tutaj coś już można... Nie, to się ciekało zawsze. Nie mogę tu za Chiny Ludowe iść, nie mogę. Tu się da normalnie wejść bez pudła, tylko ta gra się oczywiście spierdzieliła oczywiście, no. Kurwa, chcę wyjść z tej gry, no. Bo mnie denerwuje już to, że tu trzy epizody mam akt drugi i tu się nic nie zmieniło, tak?
No oczywiście, że on lata po trawniku, no co on ma marihuanę, to szuka w tej trawie. Pozałączał wszystko, chyba mam to w dupie już teraz. Czy to teraz zadziała? To jeszcze nie działa. Co ja mam jeszcze zrobić? Dajcie mi kurczę te instrukcje na YouTube, bo już zwariuję zaraz. Co to jakaś trumna? Aha, jakaś łopata, ty. Do czego to jest? O matko. Powiem wam, że ta alfa, że ten akt to jest takie kombinacje nazarejskie. Żeby to przejść, trzeba się tak nakombinować, tak nadenerwować. Nawkurwiać. Bo teraz muszę... Gdzie był ten rekin teraz? Bo już nie wiem, no. Potrzebuję do, do rekina... A nie, bo tu woda jest, dobra. Do rekina się potrzebuję dostać w tym momencie. Tylko ja już kurczę nie wiem, gdzie był ten rekinek, no. Mnie już głowa boli od tego przybytku tutaj, no. Tu jest rekin, tu jest łopata i teraz nie zganiaj, co ja muszę zrobić. Bo ja stąd muszę wyjść sobie. Jakoś truchnąłem? W ogóle jaki ten rekin dziki jest, dzi-, dziwny taki, nie? Widać, że taka zlepka, kurczę, po prostu. No widać, że po prostu Polak to robił, nie? Może Karol jest Polakiem. Kurczę, co robisz? Wiecie, mi się wydaje, że się zbagował. To wyko... Aha. Ja, jak ty mnie złapałeś w ogóle bezdotykowo? To jest w ogóle jakaś masakra, ty no. On mnie bez dotyku złapał, ty. I teraz tutaj trzeba zrobić wykopki. Tu jest trumna, tak, to jest takie nawiązanie do tego alfy pierwszej bodajże. Tu jest klucz, ale możemy w tym momencie skoczyć i mogę mu ten klucz wsadzić co najwyżej w dupcie. Ponieważ sobie jest to tak stąd, no nie wyjdzie, no nie przejdę, bo mi się chyba fuck, nie mogę się wysłać, no. Nie no, Karol, masz mnie zabić, ja nie chcę grać po ziemi, bo tu się nie da grać po ziemi. Ale, ale nie włącz tych kamer, ty, on jest jakiś... On jest jakimś jugosłowianinem, czy czymś takim, bo... On do tej pory nie włączył tych kamer. Co jest kinda szokujące, ale dobra. Teraz ten klucz. Poza tym, że mówiłem, że wsadzić go w dupę, to muszę zaaplikować tutaj. Co to jest? Kibel. Co to kurwa jest? Co to jest za mnie... Co, co to jest? Co? Co? A, nie, co? A? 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 E? E?
Czy to, to, czy to jest, aplikuje ten mini domek na ten domek tutaj, nasz, ten, w którym ja jestem? Powiem wam, że ta gra to dla mnie czwarta gęstość. Ta, to, ten akt to jest czwarta gęstość. Aha. Ty poczekaj, bo on chyba bawił się w Jezusa. Ja już wiem, co muszę zrobić. Odkryłem. Odkryłem, no to bez tego tutoriala się nie da, bo ta gra jest dla mnie według już nielogiczna. To już troszeczkę tak ta gra gubi, co ona chce przekazać, ale... Eee, otwórz, otwórz się. Wyspejsuj mnie stąd. Pa, kibel nagle jest otwarty, widzicie? Co to jest za żołnierz srający na kiblu z klocków Lego? Ja serio. Nie wiem, o co mi chodzi. Wezmę sobie pastę do zębów, czemu by nie? E, ale gdzieś był ten piecyk jeden, nie? Gdzie był ten piec? Gdzieś był piec. Ten drugi, nie? Jezu Chryste, zaraz tutaj zbałamuci, no. Może tu muszę się udać. Tylko ja już naprawdę, wiecie co? Nie dość, że ciemno, to jeszcze otwarte są nagle te drzwi. <gasps> I teraz właśnie zamroziła się ta woda, którą dopiero co odkręciłem. Więc technically, ja już nie pamiętam, gdzie ja byłem. Kurwa! Ja chcę jasność w tej grze mieć, a nie. Gdzie to tato to było takie to no no? No pierdolę tą grę, no. Dosłownie ją pierdolę już, bo przechodzenie tego aktu to jest katastrofa dla mnie, naturalna. No nie wie... Dobra, zabij się, proszę. Nie, no teraz się nie zabił, nie? Jak tu się wchodziło? Gdzie jest to słynne przejście? Proszę mi pokazać, gdzie jest to słynne przejście. Halo. Proszę. Help me, help me, please, kurwa, help me, no. Tu jest właśnie, tutaj ta woda teraz zamarzła. I teraz co? O Jezu, tak za, na mordzie mi za... Co to jest? Teraz czerwony kluczyk. I teraz stąd się dało jak... Czekajcie, czy tam wszystko było do wzięcia, czy coś jeszcze? Dobra, klucze wzię... Czekaj, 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 to był klucz. Od czerwonych drzwi jakiś, dobra. I teraz czekajcie chwilę. Nie wchodź na rurę. A, nie, nawet jakbym chciał wybić, to tak wybiję, bo...
Może niech mnie złapie. Gdzie on jest? Złap mnie! Gdzie on do cholery pola? Nie, dobra, nieważne. Nie, nie wnikam, co mu się stało. On jest jakiś naprawdę upośledzony. Upośledzona jest ta gra, naprawdę. Teraz gdzie to? Co trzeba tu wcisnąć? A, no właśnie, bo tutaj się kombinowało z tym. A rozwiązanie jest po prostu tutaj. Nareszcie! No bo myślałem, że nie dożyję. My jesteśmy tylko dorośli, jak na swoje myślałem, że jesteśmy mniejszymi bachorami. Bo tak jak grałem pierwsze sobie, tak wygląda, jakbyśmy byli mniejszymi dzieciakami. O, to jest jakaś kacenka, to jest taki książek poczyn z dezaprobatą nunu nunu. No ale wciąż nie zdobyłem jego cukru, no to, to zawsze to był w tej serii kluczowym dla mnie była jego piwnica, żeby wydobyć z niego cukier. Akt trzeci. Akt trzeci, moi drodzy. Zostawię sobie na live'a. Nie wiem, kiedy tam live będzie. Postaram się, żeby jak będę szybciej po tym odcinku. Ale to też zależy, wiecie, od mojej pracy, od życia i w ogóle. No, akt drugi, jak widzicie, jest popierdolony, już nie będę ukrywał, jest popsrany, bo on, widzicie, jak się zachował, on inteligencję ma na poziomie po prostu gorszym niż moim, naprawdę jest większym łomem niż ja, on jest naprawdę jakimś przymułem. On zamiast mózgu po prostu ma gąbkę tam jakąś dziwną, nie wiem, hemoroidy, za dużo ma hemoroidów w sobie i po prostu jego triki polegają na tym, a nastawię ci kamerę, pierdolę w jednym miejscu i to tyle. Sam też, kurczę, baguje się w drzwiach i w ogóle jest jakiś taki dziki dance odwala, jakiś taki, no, no, nie, no, no nie tak coś jest, nie jakby trauma chyba, że mu rodzic, matka zmarła, dzieci to chyba dla niego za dużo i teraz to jest efekt. E, to jest akt trzeci, więc akt trzeci to jest po prostu Hello Neighbor Beta i to będzie masakryczny. Dlatego to e, akt trzeci na streamie, bo ja wiem, że będę się tu błąkał, wkurwiał niemiłosiernie i tak dalej, będę przecież tu jakoś dać. No i może też po, po, będziecie podpowiadali mi na streamie, o co bardzo bym was prosił, jak będzie ten stream, e, jakieś wskazówki, coś, bo akt trzeci to jest nielogiczna nielogiczność, ale też ten akt drugi był taki już średnio logiczny, czyś miało sens, czyś moim zdaniem nie miało tych zagadek, czy jakbyś jeszcze raz tą furtkę otworzyć, za którą było trampolina, w tą trampolinę wyskoczyć, a tu wystarczył głupi czerwony klucz i furtka i tyle. No to także no takie trochę pomieszanie z poplątaniem, co było widać, a akt trzeci to będzie po prostu apogeum błędu, pomieszczenia z poplątaniem jakieś w ogóle globusy w lodówce, także było na tyle, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał i na razie. A jak wam się ten odcinek podobał, to zapraszam do innych moich epizodków z tej gry albo w ogóle innych odcinków. I ja mam taki wzrok, jakbym zaraz miałbym przeszyć duszę. Na razie.